Delegacji, którzy przyjeżdżali i, proszę Państwa, wizytowali Polskę, takimi samochodami się poruszali. Uwaga panowie, ten samochód jest chłodzony powietrzem. Proszę pana, dziękujemy. Do miłego zobaczenia. Dziękujemy. I następny samochód prosimy. Prosimy następny samochód. Proszę pana, to jest Fiat. Aha. Fiat sześćset, model Multipla, produkowany w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim. Pojemność silnika siedemset sześćdziesiąt siedem, ile cylindrów? cztery. Moc, proszę Państwa, to jest dwadzieścia dziewięć koni mechanicznych, prędkość sto dziesięć, rodzaj iskrowy, układ rzędowy, zużycie paliwa siedem litrów na sto kilometrów, czyli proszę Państwa, na tamte laty, lata samochód bardzo oszczędny. A czy to jest ten samochód, co się z przodu do niego wchodzi? Nie. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Życzymy wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo i zapraszam następny samochód, czyli żegnamy Fiata Multiple. Znakomicie, proszę pana, te trąbki są rewelacyjne. Proszę Państwa, marka samochodu Fiat, model sto dwadzieścia osiem Sport L, produkowany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku, pojemność tysiąc sto, ilość cylindrów cztery, sześćdziesiąt pięć koni mechanicznych, prędkość, słuchajcie Państwo, wiadomo, że to produkowali Włosi, sto pięćdziesiąt siedem kilometrów na godzinę i również zużycie paliwa, yy, proszę Państwa, siedem litrów.
A ty w czym jesteś? W jakim? Ale pan jest tak co, zawodowo czy co? A ja mam kanał na YouTubie.
Znaczy to jest jego oryginalny lakier?
Motoryzacyjny.
Nie, to jest drugi lakier, a na torze Poznań auto spala piętnaście litrów.
Jak do Poznania by pan jechał, to oni wszyscy będą.
piętnaście litrów, a tu siedem. A, widzi pan, na wyścigach piętnaście, a tak to sobie siedem. Dziękuję panu uprzejmie, życzymy szerokiej drogi. Zapraszam na scenę. Proszę Państwa, samochód, który wszyscy wcześniej urodzeni znają. Warszawa M dwadzieścia. Proszę Państwa, to samochód, którego licencję kupiliśmy w Związku Radzieckim.
Wczoraj takim w Zaniemyślu, ale milicyjnym. Też mieli zjazd.
Yy, Proszę pana, który on jest roczny, chcę powiedzieć?
Rocznik Warszawy jest tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty czwarty.
sześćdziesiąt, i ile spala?
No, na trasie dziesięć, a na mieście trzynaście.
Aha, czyli mieści się w gabaryty. No teraz, teraz by był problem. Proszę pana, dziękuję bardzo. Zapraszam. Kolejny stary samochód, to aż trudno uwierzyć, bo to maluch. Jest ich coraz mniej na naszych ulicach, ale zaraz się dowiemy. Proszę pana, który rok?
Maluch jest z siedemdziesiątego czwartego roku, jest trzy miesiące starszy ode mnie.
Aha, trzy miesiące to pan musi mówić dziadku czy wujek. Jakoś tam. Ale to jest wersja cabrio.
Faltdach, to jest oryginalny Faltdach montowany przy włoskiej produkcji, a ten maluch właśnie pochodzi z Włoch.
Aha, proszę pana, ile spala?
Około sześciu litrów.
Gratuluję. Gratuluję. Niech pan nie wymienia, bo to jest majątek. Zapraszam. Kolejny. Który rok, proszę bardzo.
Siedemdziesiąty pierwszy.
Spalanie.
sześć, sześć i pół litra na sto, ale to jest jedyne auto, w którym nie było można zgrzeszyć.
A, to z tego wynika, że pan próbował i nie wyszło. <laughs>
Żeby, proszę pana, zgrzeszyć, to było trzeba reflektory wyjąć.
A proszę pana, to już pan na pewno próbował. Wierzymy na słowo. Dziękujemy. Przenia. Proszę bardzo. I kolejny Fiat. Proszę pana, który rok produkcji?
To jest tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty dziewiąty na dwóch wałkach rozrządu. To jest na cztery koła były hamulce tarczowe, to była nowość.
W, ten, w tym czasie. Ile spala?
Około dziesięć, dziewięć do dziesięciu litrów na sto.
Rozumiem, to jest pierwszy lakier, czy nie?
Pierwszy lakier.
Bez czego?
Pasów. Pasy jeszcze wtedy nie były.
Ale teraz pan już ma. W dalszym ciągu nie trzeba. Proszę pana, oby te pasy nie były panu potrzebne. Wszystkiego najlepszego, dużo przyjemności. No i proszę państwa, teraz już mamy nie samochody, tylko mamy coś innego. Proszę pana, bardzo zapraszam, zapraszam, zapraszam. Anomat, tak? Proszę pana,
tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty piąty.
starszy od pana? Trochę, ale mimo wszystko starszy. Yy, on ma spalanie benzynowe czy ropy?
Dziękujemy panu, bardzo dziękujemy za udział w naszej imprezie. Proszę pana, Ursus trzysta trzydzieści. Proszę państwa, zwróćcie państwo uwagę, jak te traktory są, te, nie tylko traktory, ale również samochody są znakomicie utrzymane. Proszę pana, rocznik starszy od pana czy nie? Co do pana, czyli który? Proszę pana, tutaj jest dodatkowe siodełko, no to jest spalanie. To jest bardzo przyjemne. Proszę pana, dziękujemy państwa,